Cześć, dzisiaj Wam pokażę y, piękny odkurzacz predom Zelmer typ dwieście pięćdziesiąt jeden. Tu mam do niego kabelek. Y, uruchamianie potem wkleję, jak się uda, jak nie, to zrobię następny materiał, bo dzisiaj jest już trochę późno, żeby go uruchamiać. E, aczkolwiek y, pokażę. Na pewno będzie bardziej dokładna prezentacja, bo teraz jest y, ciemno na dworze, jak widać. Y, tam. Y, no także mam piękną scenerię, tam jest kwiatek. No. Szczotka fajna. Predom Zelmer. Tu nawet gdzieś chyba pisało. O, tutaj y, takie fajne rzeczy. Jest jeszcze jedna do niego stawka, no ale to mówię na dokładniejszej prezentacji. Y, ten, y, to zrobię. Jak się nie uda wkleić, no to y, wtedy y, ten. To zrobię następną prezentację, teraz tymczasowo. Tutaj jest taki guziczek do niego. No to co, możemy sobie zobaczyć od razu od spodu. Nagrywam to statywem, więc będzie lepiej. Tak. Tutaj mamy y, czerwiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć, sześćset dwa, dwieście pięćdziesiąt jeden. Pierwsza jakość, polska norma siedemdziesiąt pięć, czyli to by było, że dwieście dwadzieścia woltów pięćdziesiąt herców, wiadomo, predom Zelmer. Kółeczka, kółeczka, kabelek. Za sto dwadzieścia złotych na O L X-ie go kupiłem. Wskaźnik worka, czy zapchany, czy nie, ale akurat nie chciałem mi się w to bawić, więc nie jest sprawny. Tu mamy tą rurę, robię cięcie i zaraz pokazuję, jak się wyciąga tą rurę. A więc po cięciu tu jest zatrzask. Otwieramy taką pokrywę. Ona kosztowała, już mówię wam, tu nie będzie widać, ale kosztowała dziewięćdziesiąt osiem złotych. Tu pisze cena dziewięćdziesiąt osiem złotych za tą pokrywę. Tam są śmieci z tego odkurzacza. No tu zawsze wchodzi podworek. Te śmieci, pełno ich tu za, za zalega w tych rogach, ale już taki urok odkurzacza. Wtedy nie były worki takie wymienne. Tylko je się tak na klik wyjmowało. I tak wyglądał worek, taki bawełniany, solidny. Chowam.
Ciężko to się robi jedną ręką. Więc możecie subskrybować i dawać łapkę w górę, bo mnie to motywuje. O, tak sobie rozszerzę, żeby było mi wygodniej. Mm. Tutaj się to tak montuje. Mm. A, jeszcze wieczko. Trzeba takie zamontować. W ogóle. O, żeby się zaklaszczyło, trzeba mocno go udupczyć, że tak się wyrażę ja. Mm. Zapinanie worka. Nie wiem, czy obejdzie się bez cięcia, ale się obeszło bez cięcia. Zakładanie rury też się obejdzie bez cięcia. Mm, no. Także dzisiaj taki krótki filmik. No jeszcze nie koniec. Yy, także, yy, no. Tak wygląda ten odkurzacz. Jest bardzo ładny. Yy. Także możecie subskrybować, łapkować, komentować. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.